Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Tobson i witam was w G T A pięć. I witam was e, Franklin, tak jest, Franklin siedzi w e, samochodzie. Może teraz na chwilkę wyjdę. Jestem Franklinem i nagrywam wam e, prawdziwe życie, więc zostawcie... Czy wy widzieliście, co ten, co ten samochód zrobił? Uderzył mi w tylną klapę. O nie, za to dużo łapy, e, łapki, dużo łapki w górę macie dać i subskrypcji, dużo łap, łapek w górę i dużo subskrypcji. Niech będzie gdzieś dziesięć tysięcy łapek w górę. No i ze sto do stu, e, dobra, sto pięćdziesiąt e, subskryp-, tysięcy subskrypcji ostatecznie. Bo widziałem, że nie subskrybujecie mojego kanału. No nie, no znowu. Nie no, tak prawdziwe życie nie może tak wyglądać. Jadę do Los Santos Customs. Do warsztatu go naprawić. No bo czemu mi z taksówki dzwonią? Jakąś mam firmę? Nie wiem, o co chodzi. No ale prawdziwe życie, matko, prawdziwe życie. Dobra, chcieliście prawdziwe życie, no dobra. Może dzisiaj nagram prawdziwe życie, a co by nie? Więc nagrywamy, dobra. sto dolarów. O, może jakiś zderzak kupię. Może się przyda na dzisiejszą akcję. Może i skoro w prawdziwe życie. Ej. Mm, prawdziwe życie, no to na pewno. No nagrywam wam prawdziwe życie, bo chcieliście, dobra, sto mi... Ha, starczyło mi. Dobra, tu już mi nie starczy. Tylko to. No dobra, prawdziwe życie. Chci-, e, chciałam nagrać prawdziwe życie. No to nagrywałam prawdziwe życie. A co by nie? Odcinek będzie trwał pięć minut. No, nie będę tak długo, bo wiecie. I tak będziemy jutro, e, widzimy się jutro, bo od piętnastej kolejny wpada kolejny odcinek. A nie powiem wam, niespodzianka. No dobra, podpowiem wam, jutro będą dzikie stunty, więc zapraszam was o godzinie piętnastej. Jutro już, jutro jest dziesiąty. Tak jest, dziesiąty jutro, więc zapraszam was o godzinie piętnastej. Więc, y, myślę, że no o godzinie piętnastej będziecie ze mną, no to zapraszam was. Może czat na żywo zrobię, a co by nie. No nie wiem, no nie wiem, właśnie się zastanawiam. Ale dobra, e, przechodźmy do prawdziwe życie. E, musimy tutaj przestrzegać przepisów. Musimy tutaj, jak widać, e, przestrzegać przepisów. E, bo jak nie będziemy przestrzegać przepisów, To będziemy po prostu mieli zabra- e, prawko zabrane, prawnie będzie miał. No i chciałbym, żeby nie było, żeby nie było e, prawko zabrane. Więc e, dobrze. Co ten gościu zrobił? Czy on przez ulicę przychodził? Czy wy to widzieliście? Jeżeli tak, to zasubskrybujcie mój kanał. Dobra, no niech będzie sto pięćdziesiąt tysięcy łap, łap nie no, sto, sto tysięcy łapek w górę, a sto pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Tak jest. Niech będzie tyle subskrypcji. Bo widzę, że no malutko osób mnie subskrybuje, ale dziękuję widzowie, że tak dużo osób mnie ogląda, no. Pod ostatnim odcinkiem co o jak zdobycie, jak zdobyć radiowóz. Już wam pokazywałem. Czy chcecie po prostu sekrety jakiejś lokalizacji, czy, czy chcecie jakieś nieznane numery po prostu, żebym dzwonił. E, legendy i teorie, możemy też takie, takie, no legendy i teorie. Dobra, jeszcze jedna godzinka i kończymy e, dzisiejszy odcinek, nie? Tak naprawdę. E, dzisiejszy odcinek skończymy może tutaj. Dobra, to może wyprzedzę, przepraszam bardzo was widzowie, że w prawdziwe życie ta... Dobra, i tutaj już jest... Yy... No i dobra, gdzieś tutaj będę musiał <clears throat> zakończyć dzisiejszy odcinek. Dobra. I tutaj będę musiał zakończyć dzisiejszy odcinek. To tyle by było na dzisiejszy odcinek, nie? No i dobra, jeżeli wam się spodobał ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i sto, sto tysięcy łapek w górę i sto pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, więc zapraszam do kolejnego, do następnego odcinka już jutro o piętnastej. Dziki stunty, pamiętajcie. A ja już się z wami żegnam. Pa, pa widzowie.